Mówi się, że książę Leto zamknął oczy na groźby Arrakis, że zrobił nierozważny krok w przepaść. Czyż nie bliższe prawdy będzie jednak stwierdzenie, że żyjąc tak długo w obliczu najwyższego zagrożenia nie docenił zmiany w jego natężeniu? A może świadomie poświęcił siebie, aby jego synowi przypadło lepsze życie? Wszystkie fakty wskazują, że książę był człowiekiem, którego niełatwo wywieść w pole. Z Muad'Dib, uwagi o rodzinie, pióra księżnej Irulany. Książę Leto Atryda wsparł się o parapet wieży kontrolnej lądowiska pod Arrakin. Pierwszy księżyc nocy, płaska, srebrna moneta, wisiał już całkiem wysoko nad południowym horyzontem. Pod nim zębate ściany muru zaporowego połyskiwały za mgiełką pyłu jak spękany lukier. Z lewej strony jarzeły się we mgle światła Arrakin, żółć, biel, granat. Pomyślał o obwieszczeniach ze swym podpisem rozklepionych teraz we wszystkich zaludnionych miejscach planety. Nasz najjaśniejszy padyszach imperator nakazał mi wziąć we władanie tę planetę i położyć kres wszelkim waśniom. Ich ceremonialna formuła przepełniła go poczuciem osamotnienia. Kto się nabrał na ten nadęty legalizm? Na pewno nie Fremeni, ani członkowie niskich rodów mający w swych rękach handel wewnętrzny Arrakis i będący prawie co do jednego ludźmi Harkonnenów. Targnęli się na życie mojego syna. Trudno mu było opanować wściekłość. Zobaczył światła pojazdu zbliżającego się do lądowiska od strony Arrakin. Miał nadzieję, że to transporter gwardii i wojska wiozący Pola. Zwłoka była irytująca, chociaż wiedział, że wynikła z ostrożności porucznika w służbie Hawata. Targnęli się na życie mojego syna. Potrząsnął głową, by opędzić się od złych myśli. Spojrzał na lądowisko, gdzie pięć spośród jego fregat tkwiło na obwodzie niczym monolityczni strażnicy. Lepsza ostrożna zwłoka niż... Przypomniał sobie, że to dobry porucznik. Człowiek wyznaczony do awansu, całkowicie oddany. Nasz najjaśniejszy padyszach imperator. Gdyby tylko mieszkańcy tego podupadłego, garnizonowego miasta zobaczyli prywatny list imperatora do swego szlachetnie urodzonego księcia, pogardliwe aluzje do zakwefionych mężczyzn i kobiet. Ale czegóż więcej można oczekiwać od dzikusów, których najgorętszym marzeniem jest, jest żyć poza bezpiecznym ładem Fafrelusze. Książę czuł w tym momencie, że jego najgorętszym marzeniem jest położyć kres wszystkim różnicom klasowym, by móc zapomnieć na zawsze o morderczym ładzie. Spojrzał w górę, ponad pyłem, na nieruchome gwiazdy i pomyślał, wokół jednego z owych maleńkich światełek krąży Kaladan, lecz ja nigdy już nie zobaczę swojego domu. Z tęsknoty za Kaladanem nagle zabolało go w piersi. Czuł, że ból nie ma źródła w nim, że dosięgnął go z Kaladanu. Nie mógł zmusić się do nazwania tej wyschniętej, jałowej ziemi swoim domem i wątpił, by kiedykolwiek był w stanie.
Muszę ukrywać swoje uczucia, pomyślał, dla dobra chłopaka. Jeśli kiedykolwiek ma mieć dom, musi to być tutaj. Ja mogę uważać Arrakis za piekło, do którego dostałem się przed śmiercią, lecz on musi odszukać tutaj coś, w czym znajdzie natchnienie. Coś musi tutaj być. Ogarnęła go fala litości nad sobą, wzgardzonej i odrzuconej natychmiast, i przyłapał się na tym, że z jakiegoś powodu czepia się jego pamięci dwuwiersz z kasydy powtarzanej często przez Gurneya Hallecka. W pierś łapię oddech czasu, za którym opadł piach. No tak, Gurney znajdzie tutaj sporo opadającego piachu, pomyślał książę. Centralne pustkowie za oszklionymi przez księżyc urwiskami było pustynią. Naga skała, wydmy i tumany pyłu, niezbadana dzicz z grupkami fremenów na skraju, a może i rozsianymi po tej pustyni. Jeśli cokolwiek miało zapewnić przyszłość Atrydom, mogli to zrobić właśnie Fremeni. Pod warunkiem, że Harkonnenowie nie zarazili ich swoimi krwawymi intrygami. Targnęli się na życie mojego syna. Zgrzytliwy metaliczny łoskot wprawił wieżę w drżenie. Zatrząsł balustradą pod rękami księcia. Przeciwpodmuchowe osłony zapadły przed nim, zasłaniając widok. Przybywa prom, skonstatował. Pora zejść i zabrać się do roboty. Zawrócił ku schodom za swoimi plecami i ruszył na dół do wielkiej sali przylotów, starając się odzyskać spokój i przygotować twarz na nadchodzące spotkanie. Targnęli się na życie mojego syna. Ludzie tłoczyli się już z lądowiska do środka, kiedy dotarł do nakrytej żółtą kopułą hali. Niosąc zarzucone na ramiona marynarskie worki, pokrzykiwali i dokazywali, jak uczniowie wracający z kolonii. Hej, wyczuwasz to pod swoimi platfusami? To ci dopiero ciążenie, brachu. Ile tu mają stałej grawitacyjnej? Czuję się wagę. Dziewięć dziesiątych G, tak stoi w księgach. Bezładny gwar wypełnił ogromną salę. Przyjrzałeś się dobrze tej dziurze podczas lądowania? Gdzie cały ten szmal, jaki miał na nas czekać? Harkonneny wzięły go ze sobą. Ja pod gorący prysznic i buch do łóżka. Nie słyszałeś, idioto? Tutaj nie ma pryszniców. Szorujesz dupę piaskiem. Ej, mordy w kubeł, książę idzie. Leto wyszedł z klatki schodowej na ucichłą nagle salę. Przy skraju tłumu kroczył Gurney Halleck. Na jednym ramieniu niósł torbę, w drugiej ręce ściskał gryf swej dziewięciostrunowej balisety. Miał długopalce dłonie z wielkimi kciukami, zdolne do drobnych ruchów, którymi dobywał z instrumentu tak delikatną muzykę. Książę obserwował Hallecka, podziwiając zwalistego brzydala. Zauważył lustrzane refleksy źrenic, a w nich błysk barbarzyńskiego zrozumienia.
Oto człowiek, który żył poza Faufreluches, przestrzegając go jednocześnie w każdym przykazaniu. Jak to go pan nazwał? Gurney Waleczny. Kosmyki jasnych, cienkich włosów snuły się po wyłysiałej miejscami głowie. Szerokie usta wykrzywił w wesołym uśmiechu, a blizna po krwawinie ruszała się, jakby żyła własnym życiem. Z całej jego postaci biła niedbała niedźwiedzia siła. Podszedł do księcia i schylił się w ukłonie. Gurney, powiedział Leto. Mój panie, Halleck wyciągnął balisetę w kierunku ludzi na sali. To już reszta. Wolałbym przybyć z pierwszym rzutem, ale zostało dla ciebie jeszcze trochę Harkonnenów, rzekł książę. Chodź ze mną na stronę, to pogadamy. Rozkazuj, mój panie. Przeszli do alkowy koło sprzedającego wodę automatu na monety, podczas gdy ludzie kręcili się nerwowo po ogromnej poczekalni. Halleck cisnął torbę w kąt, nie wypuszczając balisety. Ilu ludzi możesz dać Hawatowi? Zapytał książę. Czy Thufir jest w tarapatach, wasza wysokość? Stracił zaledwie dwóch agentów, a jego straż przednia wspaniale rapcowała całą tutejszą siatkę Harkonnenów. Jeśli będziemy działać szybko, zapewnimy sobie względne bezpieczeństwo, tak potrzebną na chwilę wytchnienia. On chce tylu ludzi, ilu tylko możesz znaleźć. Ludzi, którzy nie zawahają się popracować i nożem. Mogę mu dać trzy setki moich najlepszych, powiedział Halleck. Dokąd mam ich odesłać? Do głównej bramy. Czeka tam agent Hawata, który ich przyjmie. Mam się tym zająć natychmiast, wasza wysokość? Za chwilę. Mamy jeszcze jeden problem. Komendant lądowiska pod jakimś pretekstem zatrzyma tu prom do świtu. Liniowiec gildii, którym przybyliście, leci dalej w swoich interesach. Prom zaś ma się spotkać z towarowcem zabierającym stąd ładunek przyprawy. Naszej przyprawy, mój panie? Naszej. Ale prom zabierze również niektórych poszukiwaczy przyprawy starego reżimu. Zdecydowali się na wyjazd przy zmianie lenna, a sędzia zmiany im tego nie zabrania. To cenni pracownicy, Gurney. Jest ich około ośmiuset. Do odlotu promu musisz namówić część z nich, by zaciągnęli się u nas. Jak mocno mam ich namawiać, wasza wysokość? Zależy mi na ich dobrowolnej współpracy, Gurney. Ci ludzie mają niezbędne nam doświadczenie i umiejętności. Fakt, że odlatują, sugeruje, iż nie są częścią machiny Harkonnenów. Hawat jest przekonany, że w grupie będzie paru podstawowych łotrów, ale on widzi asasynów w każdym cieniu. W swoim życiu Thufir wypatrzył kilka wielce obiecujących cieni, mój panie. Są i takie, których nie wypatrzył, ale moim zdaniem podrzucenie takich kukułczych jaj do tego tłumu odjeżdżających to za dużo jak na wyobraźnię Harkonnenów. Możliwe, wasza wysokość. Gdzie są ci ludzie? Piętro niżej, w poczekalni. Proponuję, abyś szedł tam i zagrał ze dwie chwytające za serce melodie, po czym ich przycisnął. Możesz oferować kierownicze stanowiska dla mających kwalifikacje. Zaproponuj płace wyższe o dwadzieścia procent od tych, które dostawali u Harkonnenów.
Tylko dwadzieścia, wasza wysokość? Znam siatkę płac Harkonnenów, a w oczach ludzi z odprawą w kieszeniach i gorączką podróży w sercach. No cóż, mój panie, dwadzieścia procent to raczej słaba zachęta do pozostania. Więc sam decyduj w każdym przypadku z osobna, powiedział Leto ze zniecierpliwieniem. Pamiętaj tylko, że skarbiec nie jest bez dna. Tam, gdzie zdołasz, trzymaj się dwudziestu procent. Zależy nam szczególnie na melanżerach, prognozerach, diunidach, na wszystkich obytych z otwartymi piaskami. Rozumiem, wasza wysokość. Przybędą spragnieni gwałtu, chmarą nadlecą jako wschodni wiatr i będą zbierać, co piach więzi. Bardzo wzruszający cytat, powiedział książę. Przekaż swój oddział adiutantowi. Niech przeprowadzi krótkie szkolenie z reżimu wody, po czym zakwateruje ludzi na noc w koszarach przy lądowisku. Miejscowy personel wskaże im drogę. I nie zapomnij o ludziach dla Hawata. Trzy setki najlepszych, wasza wysokość. Gurney podniósł swój marynarski worek. Gdzie mam się zameldować po wykonaniu zadań? Zająłem pokój konferencyjny na górze. Odbędziemy tam naradę sztabową. Chcę ustalić nowy system rozmieszczenia sił na planecie, poczynając od rozlokowania brygad pancernych. Halleck zatrzymał się w pół obrotu i spojrzał Leto w oczy. Spodziewasz się tego rodzaju kłopotu, wasza wysokość? Myślałem, że jest tutaj sędzia zmiany. I otwartej walki, i podchodów, powiedział książę. Popłynie tu rzeka krwi, zanim będziemy to mieli za sobą. A woda, którą czerpiesz z rzeki, w krew się przemieni na jałowej ziemi, wyrecytował Halleck. Książę westchnął. Wracaj jak najprędzej, Gurney. Doskonale, mój panie. Pręga po krwawinie zafalowała od szerokiego uśmiechu. Syćcie oczy, bom jak dziki osioł pustyni kroczący do swej pracy. Odwrócił się, pomaszerował na środek sali, stanął, by wydać rozkazy, a następnie pośpiesznie przecisnął się przed tłum. Leto pokręcił głową. Halleck nie przestawał go zdumiewać. Miał głowę nabitą pieśniami, sentencjami i kwiecistymi aforyzmami, a serce asasyna, gdy chodziło o Harkonnenów. Po chwili książę ruszył wolnym krokiem na ukos przez salę w stronę windy, przyjmując honory niedbałym machnięciem ręki. Zauważył członka korpusu propagandy, zatrzymał się i przekazał mu wiadomość, którą należało podać ludziom przez radiowęzeł. Ci, którzy przywieźli ze sobą kobiety, oczekiwali informacji, że są one bezpieczne i gdzie można je znaleźć. Pozostali chcieliby wiedzieć, że tutejsza ludność szczyci się większą liczbą kobiet niż mężczyzn. Klepnął oficera w ramię na znak, że wiadomość ma bezwzględne pierwszeństwo i musi być nadana natychmiast, po czym ruszył dalej przez szalę. Kiwał ludziom głową, uśmiechał się, wymienił uprzyjemności z młodszym oficerem. Władza musi zawsze sprawiać wrażenie pewnej siebie, myślał. Trzeba dźwigać całe to brzemię zaufania na barkach, kiedy jest się w krytycznym położeniu i nigdy tego po sobie nie poznać. Wydał westchnienie ulgi, kiedy wchłonęła go winda, a on mógł się odwrócić i stanąć twarzą do bezosobowych drzwi. Targnęli się na życie mojego syna.